E, dobra, witam was e, na nowym, kan- na nowym odcinku na kanale Towarzyskie Gierki. Dzisiaj będziemy grali w dwie rundy w grę on, pod nazwą Grace. Jedną rundę zrobimy e, normalną, a jedną pr- reprieve. Najpierw reprieve, bo gorzej mi idzie w tym trybie niż normalnym. A i w ogóle jak ktoś nie lubi takich migających świateł, to nie polecam, bo trochę migają. Więc e, no. E, I w tym, w tym trybie musimy po prostu biegnąć i zbierać takie jakby filary. I jak te filary zbierzemy, to jakąś liczbę tych filarów zbierzemy, to wtedy e, będzie następny poziom i będziemy musieli wybrać jakby jedną z trzech, z dwóch rzeczy. No albo z trzech, można powiedzieć, że trzech. No i teraz jak chcesz kontynuować, to pisz, to jest, jest. I teraz e, no albo to, albo to. Ja wezmę Reload. Reload. Do zera dodam. No dobra, lecimy następny. No, lecimy dalej. M jeden, jakby ktoś się ciekawił, M jeden to jest le, pra, lewy, pra, lewy przycisk myszy. No i no, less time. Serio, less time tak bardzo nie przeszkadza. Na tym trybie specjalny diabeł nie jest taki wkurzający. No dobra, tu. Pam, pam, pam. O, awesome. <laughs> Ja nie mogę. Damn. Dobra. E, continue. O, Epic Duck. Jak ja nie lubię Epic Ducka. Znowu! Trzy, trzy. No. Ja nie mogę.
Teraz jeszcze kilka. Aha, dotknę to. Eee, nie, teraz to skończę. Eee, skończyłem to teraz, bo e, nie chciałem stracić wygranych. Znaczy nie chciałem stracić tego. Forsaken? <laughs> Czemu Forsaken? A, bo racja, bo Forsaken znaczy opuszczony. E, dobra, szybkie wyjście. E, serwery. Jak mówiłem, jeszcze jeden od, e, jeszcze jed, jeszcze jedna runda z tego. Z normalnego trybu. Znaczy po prostu innego trybu. Czekajcie, bo ja, ja nie mogę. Nie odblokowałem kamerki. A, w ogóle jeszcze jedna sprawa. Jeśli ktoś by mógł mi powiedzieć, czemu ja nie mogę tutaj dawać kluczy? Ja mam cztery klucze, ale nie mogę e, dawać ich tutaj. Jakbyście wiedzieli, co zrobić, to mówcie. No, dobra, właśnie. A to jest dwuosobowe. Nie, jedno? Esz ty. Ja na jedną osobę. No dobra, to sobie sam stworzę. Okej. Hmm. Nic nie będę robił. Start solo. No, lecimy. Dobra, no i... No dobra, no to lecimy. Dobra, tu, tu. W zwykłym trybie, no, muszę tłumaczyć zwykły tryb, chyba nie wiem. No zwykły tryb to jest taki po prostu biegniesz. No biegniesz po prostu i jeszcze omijasz potwory czasami. I te są różne potwory. Moim ulubieńcem jest taka ryba jedna. Później zobaczycie, o którym chodzi. A jakby co, to ja widzę, że jak coś jest blisko, to ja widzę na zielono, a jak coś jest daleko, to jest na fioletowo. No i... O, Boingfish. Mój ulubieniec akurat jest. E, dobra. A, bo to nie kończy się. Okej, to ja jeszcze jeden wezmę i lecimy dalej. No, jeszcze to. Jeszcze tutaj jedna szansa. Jeszcze jedna. O, jeszcze to. Jeszcze ostatnia szansa. I no.
No dobra. Tyle starczy. Dobra, lecimy. E, dobra. No to tak. E, ja będę po czasie, jak będę widział rzeczy z tych... E, z tych, tych... Będę wam mówił o nich, jak one działają. O, na przykład... O, e, ten spadek to dosłownie spadek robi. Taki wielki. E, no. Widać taki jakby spadek. Jest bardziej spadek. I... E, no, i tak. E, nie wiem, co powiedzieć. No po prostu, no pięknie, się, musicie trochę skakać. A jeszcze jak raz, jeszcze raz skok użyjecie w, przy, przy ścianie, no to robicie double jumpa. A i właśnie jak to jest taki liquid, to znaczy, że musicie, jak w niego wejdziecie, to po prostu musicie kliknąć spację, żeby się nie, z niego wyplątać. O. E, dobra, e, szybko to i jedziemy. I tak nic fajnego nie było, więc tak. E, musiałem się chwilę rozeznać. Dobra, no to lecimy. Łopa! Wiem, że może kogoś to przenudzać, no ale no sorry, no to, to też chciałem czegoś fajnego nagrać. Dla mnie. Ja to na przykład lubię. Aj! Oko! A, oczko. No, no, są dwa warianty. Jest jeden wariant. Jest jeszcze jeden wariant tego oczka. Drugie oczko po prostu jest czerwone. I to oczko jakby na, nie, na czerwony musisz się patrzeć. Na niebieskie nie możesz. I możecie się na te oczka raz albo nie napatrzeć, albo na, popatrzeć. Z dwa razy możecie tylko tak zrobić. Bo w innym przypadku jak jeszcze raz to zrobicie, no to przegrywacie. No i, no i teraz biegniemy. Znowu to. Ja nie mówię, że jestem jakimś bardzo wielkim prosem w tą grę. Jestem dobry nawet. Mogę powiedzieć siebie, że jestem trochę O G w tą grę. Bo ja jeszcze grałem, jak nie było modyfikatorów. Była po prostu jedna gra. I ogólnie ja nie lubię modyfikatorów, które pomagają, bo... Aj.
No mówiłem, że tylko są, będą dwie rundy, bo nie chcę też was tak przynudzać i ile ten odcinek jeszcze trwa? No dopiero dziewięć minut? Tylko dziewięć. O. A to jeszcze mam, to jeszcze mam jeden pomysł. Pójdziemy jeszcze na chwilę na Jujutsu Shengai. E, tylko po to, że y, idziemy do Jujutsu, bo e, chcę wam jeszcze pokazać jakby niektóre rzeczy. E, najpierw będzie z... Pokażę wam wszystkie warianty w grze. Bardziej się postaram wszystkie. Bardziej się postaram wszystkie, bo niektórych no, mogę nie wiedzieć. No dobra, no to wszystko włączam. Pyk, pyk. No i najpierw Honored One. No to wszystkie, wszystkie warianty do niego, no to jest tak. E, Last Blue. I to jest tak. Last Blue. Na górę R K. Patrzenie się na górę R K. Drugi jest dwa i R K. Czekaj. Gdzie? dwa i szybko R. Czekaj. dwa i szybko R. No i wtedy taki będzie. No, z Rapid Punchami nic nie ma. Z Reversa Red jest... Robisz dwójkę i R. Dwójkę i R. To wtedy to wychodzi. Teraz do ulta. Zwykłe Last Blue tak wygląda. Ale jak zabijesz kogoś z Last Blue... Ja nie mogę. Jak zabijesz kogoś z Last Blue i walniesz go z Reversa Red, to stworzysz takie... Taki mocny wybuch. Bardzo mocny wybuch. O, to bardzo głośno jest. W ogóle ja to musiałem ściszyć trochę, bo tak to tu wybuchły bębenki. To też jeszcze ściszę. Teraz patrzcie. Reversal Red normalnie... O kurde, ale to głośno jest, czekajcie. Reversal Red normalnie tak działa. Normalnie tak działa. A jak walniecie to i to i R-kę, to wtedy będzie takie coś. A to też ma specjalne przy finisherze. No.
Ja wychodzę, zaraz tata będzie. Będzie.
No i właśnie jak to było widać, to tak się robi. No. Halo, y, Purple nic nie ma. I będzie tylko z jednego. No bo dzisiaj za czasu nie mam za bardzo. Jeszcze gojo ma jedno. Jak użyjesz G i R-ki, robisz taką sekundową domenę. No i po prostu biegniesz. A jeszcze jest jakby specjalna kil-, specjalna cutscenka, jak zabijesz dwóch co najmniej. Puf. No właśnie tak wygląda. E, no i było tylko z jednej postaci, bo nie mam za bardzo czasu. No to wszystko na dzi- dzisiejszy odcinek. Miejcie dobry dzień. Do widzenia i narka.